14 listopada, 33. Niedziela Zwykła z Ewangelii Świętego Marka. Wtedy pośle on aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata. To Ewangelia dnia dzisiejszego. Wyślę swoich aniołów. Moi drodzy, to będzie piękne spotkanie. Najpiękniejsze spotkanie w życiu każdego człowieka, człowieka wierzącego. Wszyscy wybrani przez Pana Boga. Tych wszystkich, których On wybrał. Oczywiście na to wybranie my musimy zasłużyć sami swoim życiem, naszą postawą życia tu na ziemi. Staną obok siebie jako brat i siostra w jednej pięknej wspólnocie, kochającej się rodzinie, którym łącznikiem, spoiwem będzie wzajemna miłość, wzajemny szacunek, głębia wiary, głębia miłości. Powstanie wtedy po wybraniu środowisko, którego ideałem, którego kierunkiem jest właśnie miłość. Prawem życia była i jest miłość. Nie będzie wtedy wśród tych wybranych już egoizmu, pychy, zazdrości, nienawiści. Będzie tylko właśnie miłość. Zobaczmy, Pan Jezus o tym zapowiada, żeby w jakiś sposób też nas ostrzec. Żebyśmy może odwrócili, zwrócili się w naszym życiu ze zła ku dobru, abyśmy w tym dobru, które On nam daje, które przed nami wyznacza, budowali swoje życie wieczne, swoje szczęście. Pamiętajmy, że my tutaj na ziemi musimy troszczyć się o naszą wieczność. Dlatego, tak jak mówi, wyślę swoich aniołów, aby zebrali wszystkich, tych, którzy pełnią Jego wolę. I dzisiaj zadaj sobie to pytanie, kiedy słyszysz tą Ewangelię, czy rzeczywiście w swoim życiu wypełniasz wolę Pana Boga? Czy w swoim życiu wypełniasz wolę Jego miłości, relacji z drugim człowiekiem?
Czy tak jak wspomniałem, to moje życie jest takim przepychaniem się cały czas do przodu, taką walką o kolejny dzień, o jutro, o następny dzień, żeby zwyciężyć, żeby być lepszym. Przepełnione tym słowem egoizm, pychą to nasze życie. Nie tędy droga. Nie tędy idzie się do zbawienia, nie tędy idzie się do świętości. Świętość to łagodność, świętość to miłość, świętość to potrzeba bliskości przy drugim człowieku. Obyśmy wzrastali w tych pięknych cechach i kiedyś wspólnie stanęli obok siebie w jednej, tak jak wspomniałem, miłującej, kochającej się rodzinie, przy naszym Mistrzu Jezusie Chrystusie. Na to piękne budowanie relacji, budowanie miłości pośród nas. I na to piękne oczekiwanie wybrania przez Jezusa w tych czasach ostatecznych. Z serca Wam wszystkim błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Moi kochani, dobrej niedzieli. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Szczęść Boże, do zobaczenia jutro.